Tram ta ta tam, tram tam ta tam.
Mamy szansę poznać autora, niekoniecznie od strony jego twórczości, ale też jako osobę prywatną.
Po prostu kolekcjonuje się ludzkie serca, co by nie było.
Biblioteka na Manhattanie jest kulturotwórczym miejscem. Tutaj naprawdę można spotkać się z ciekawymi ludźmi.
Spójrz na naszą choinkę, zawołał Muminek. Coś podobnego, wykrzyknęła ciotka Paszczaka. Wyście zawsze byli dziwni.
Tata Muminek przypomina mi Krzysztofa Kowalewskiego, dlatego że ma brodę i czyta z okularami.
Jaka piękna choinka, krzyknęło malutkie leśne stworzonko, po czym z nieśmiałości zakrztusiło się herbatą.
Zawsze się warto spotykać z ludźmi, którzy chcą rozmawiać o książkach.
Teraz w tej nowej powieści będzie tak naprawdę hardkorowo, już seryjny morderca i w ogóle nikt nie wie do ostatniej kartki, kto to jest.
Festiwal Sztuka Czytania jest pierwszym festiwalem, który odbywa się u nas w bibliotece i jesteśmy zachwyceni zarówno frekwencją, jak i tym, jaki odbiór ma festiwal.
Język powstał po to, żeby się komunikować. Tak jak ludzie piszą do szuflady i nic z tym nie robią, to wydaje mi się zaburzeniem tego procesu albo jakąś taką hipokryzją trochę, bo tam przecież ktoś czeka z drugiej strony.
Ale chodzi o to, że niestety literatura jest bardzo taka bezczelna pod tym względem, że ona to musi być dobrze zrobione, bo przeżycia mamy takie same.
Festiwal Sztuka Czytania powstał przede wszystkim, by wypromować nowe formy pokazywania literatury, ukazywania literatury w jej najbardziej nowoczesnych aspektach, czyli zarówno e-booki, audiobooki, literaturę komiksową, literaturę tą, która w tej chwili uzupełniła zbiory Biblioteki Wojewódzkiej w Gdańsku, a która naszym czytelnikom może się wydawać niezwykle atrakcyjna.
Ja do tego audiobooka sięgnęłam na potrzeby konkursu. Postanowiłam sprawdzić, tak, jak to jest, tak przesłuchałam cały i na świeżo swoje wrażenia przelałam w tą recenzję.
Wydaje mi się, że jeżeli mamy taką szansę, to jak najbardziej powinniśmy na takie spotkania przychodzić.
Czuję, że jest tam jeszcze duże pole wyobraźni dla mojej głowy, że to mi niczego nie zamyka.
Śniły mi się dinozaury, miałem wrażenie, że gdzieś coś za mną ryczy i tak. To robi się coś takiego z głową człowiekowi. No, robi, robi.
To zawsze jest ciekawe, taka konfrontacja i spotkanie z ludźmi, którzy raz, że chcą podzielić się swoim zdaniem, a dwa, że są ciekawi tego, jak to się od kuchni robi.
To też jest pewnego rodzaju zobowiązanie wobec publiczności. Muminek spojrzał pytająco na tatusia. Tak, powiedział tatuś i przytaknął głową. Na wszelki wypadek.